Kilka lat temu w mediach, zarówno tych tradycyjnych, jak i nowych, zrobiło się głośno o nietypowej ciekawostce, którą można zobaczyć w stolicy Portugalii. Nie był to kolejny udziwniony pomnik Ronaldo czy kapeć, który Vasco da Gama zgubił podczas wyprawy do Indii. Nowym magnesem na turystów miała stać się głowa. Ludzka, dość leciwa i umieszczona w słoju, a do tego należąca do seryjniaka. Zatopiona w formalinie głowa należała do Diogo Alvesa, którego nie należy mylić z Diego Alvesem. Brazylijski bramkarz również zapisał się w historii Półwyspu Iberyjskiego, ale odbyło się to bez rozlewu krwi. Diego to stosunkowo świeża historia. Diogo na swoją reputację zapracował niemal dwa wieki temu. Diogo Alves przyszedł na świat w tysiąc osiemset dziesiątym roku w Galicji, ale nie tej środkowoeuropejskiej, lecz hiszpańskiej, ze stolicą w słynnym Santiago de Compostela. Region graniczy z Portugalią i to właśnie do niej udał się nastoletni Diogo za chlebem. Wykonywał różne prace, między innymi służył w domach bogatych Lizbończyków, ale po kilku latach doszedł chyba do wniosku, że w ten sposób dorobi się najwyżej odcisków i bólu w krzyżu, a nie pokaźnego majątku. Do tego rozsmakował się w alkoholu i hazardzie, które trudno połączyć z pustym portfelem. Młody Hiszpan wszedł na drogę rabusiowania, a konkretnie na akwedukt rabusiowania. Jedną z atrakcji turystycznych Lizbony jest zbudowany w pierwszej połowie osiemnastego wieku Aqueducto das Águas Livres, czyli akwedukt, który miał rozwiązać problem niedoborów wody w portugalskiej stolicy. W swoim czasie był to prawdziwy cud techniki, który zdołał nawet przetrwać trzęsienie ziemi, jakie nawiedziło miasto w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku. A trzeba mieć na uwadze, że doprowadziło ono do ruin niemal całe miasto. A jeśli wtedy coś się nie zawaliło, to spłonęło lub zostało zniszczone przez tsunami, będące następstwem wstrząsów. Akwedukt dostarczał do miasta wodę, ale był też wykorzystywany jako droga do metropolii. Używali go między innymi okoliczni rolnicy, którzy udawali się do Lizbony, by sprzedać tam swoje towary. Trasa ciekawa, bo ulokowana ponad sześćdziesiąt metrów nad doliną. Jednak to nie wysokość stanowiła główne zagrożenie dla podróżnych, a młody Diogo, który swoje życie zamierzał finansować zawartością ich sakiew. Plan był prosty. Alves napadał na osoby wracające z miasta, a zatem posiadające już gotówkę. Zabierał im pieniądze, po czym spychał nieszczęśników z akweduktu.
Ktoś pomyśli, że ta mało wysublimowana zbrodnia może się udać kilkukrotnie, przy dużym szczęściu oprawcy pewnie kilkunastokrotnie. Ale kosa w końcu musi trafić na kamień. Cóż, na akwedukcie nie trafiła. Diogo zabił ponad siedemdziesiąt osób, z czego zdecydowaną większość właśnie na tej trasie. Miejsce i okoliczności jego działań okazały się dla Alvesa doskonałą przykrywką. Ciała znajdowane przy akwedukcie były zaliczane już jakby z automatu do grona tych, którzy z jakichś powodów postanowili sami odebrać sobie życie. Możliwe, że tych ostatnich nie brakowało w okolicy jeszcze nim swój proceder rozpoczął młody Hiszpan. Kraj trwał wówczas w kryzysie wywołany między innymi wojnami napoleońskimi. Jednocześnie trzeba mieć na uwadze, że dwa wieki temu aż tak dokładnie, a właściwie to wcale nie badały spraw policja i prokuratura. Nie można też zapominać, że sprawa dotyczyła chłopów, a ich los pewnie mniej obchodził miejskich oficjeli. Obieranie za cel wieśniaków miało ewidentną zaletę, ale było też obarczone pewnym problemem. Trudno dorobić się wielkiego majątku, napadając na osoby ubogie. Zwłaszcza że Alves posiadał już własny gang, więc skromne łupy trzeba było dzielić. Rozwiązanie? Znaleźć majętne ofiary. Tych należało szukać jednak w mieście, a nie na akwedukcie. Pod koniec września tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku los zawiódł oprawców do domu Pedro de Andrade, bogatego i znanego w mieście lekarza. Gang nie musiał się włamywać, drzwi otworzył im lokaj bogacza, również noszący nazwisko Alves, ale mężczyźni nie byli spokrewnieni. Lekarza tego wieczoru nie było w domu, ale mniej szczęścia miała jego gosposia i trójka jej dzieci. Bandyci nie poprzestali na rabunku. Czteroosobową rodzinę zamordowano. Lokaj, który był w zmowie ze złodziejami i liczył na udział w zysku, nie doczekał się sakiewki ze złotymi monetami. I jego się pozbyto, żeby nie zostawić świadków. Tym ofiarom trudno już było przypisać dobrowolne pożegnanie się z tym światem, dlatego podjęto działania w celu pojmania osób odpowiedzialnych za ich krzywdy. Warto jednak zaznaczyć, że za decyzją tą prawdopodobnie nie stał szok wywołany zgładzeniem rodziny. To wciąż było pospólstwo. Dla większych sfer zdecydowanie bardziej wstrząsające mogło być wtargnięcie do domu reprezentanta ich środowiska. A tego już nie można było przepuścić. Sprawców należało wytropić i przykładnie ukarać, by przekaz dotarł do reszty społeczeństwa.
Alves i jego kompani, działając na akwedukcie, zapewne przyzwyczaili się do tego, że zbrodnie uchodzą im na sucho, więc nie przykładali się zbytnio do zacierania śladów i ukrywania swoich działań w tajemnicy. A to prosta droga na stryczek. Śledczy szybko trafili na ich trop. Podczas dochodzenia okazało się, że dla gangu krwawy włam nie był przestępczą inicjacją, o czym zresztą opowiedziała córka kochanki Alvesa. Skala jego działalności musiała przerażać nawet ludzi w tamtej epoce. O sprawie zrobiło się głośno, nawet poza Europą. Tak, moi drodzy, fascynacja seryjnymi nie jest wynalazkiem naszych czasów. Miano celebryty nie uratowało jednak trzydziestoletniego Hiszpana, którego powieszono w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku. Śledząc historię Alvesa, można się natknąć na informację, iż był to pierwszy seryjny w historii Portugalii i jednocześnie ostatnia osoba, na której wykonano w tym kraju wyrok S. W obu tych przypadkach nie jest to prawda. Pierwszym udokumentowanym seryjniakiem w historii Portugalii była kobieta, Luisa de Jesus. Żyła w latach tysiąc siedemset czterdziestym ósmym do tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, a zatem wyprzedzała działania Alvesa o kilka dekad. Przypisuje się jej pozbycie ponad trzydziestorga dzieci. Także i w tym przypadku zbrodnie motywowane były czynnikiem ekonomicznym. Mechanizm zbrodni był dość prosty. Młoda Luisa adoptowała dzieci, za co przysługiwało jej coś w rodzaju becikowego. W tym przypadku opieka i wychowanie nie wchodziły w grę. Ofiary były duszone i grzebane w okolicy domu opiekunki. Za swoje czyny nie została po prostu zgładzona. Wcześniej poddano ją srogim męczarniom, zanim pożegnała się z tym światem. Źródła podają, że po Alvesie w Portugalii stracono jeszcze przynajmniej sześć osób. Ostatni raz karę tego typu wykonano w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku, a zatem pięć lat po młodym Hiszpanie. I tu warto zatrzymać się na chwilę, bo Portugalia była pierwszym europejskim krajem, który zniósł karę S. Oficjalnie doszło do tego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Dla porównania w Polsce ostatnią egzekucję przeprowadzono w Krakowie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Na Białorusi kara S wciąż funkcjonuje w kodeksie karnym i nie jest to przepis nomen omen martwy. Wedle szacunków od chwili powstania niezależnej Białorusi przeprowadzono około czterystu egzekucji. To obecnie jedyny europejski kraj, w którym orzeka i wykonuje się tę karę. Nawet w Rosji obowiązuje w tej sprawie moratorium.
Skoro nie szubienica czy garota, to jaka kara spotkałaby dzisiaj Diogo Alvesa w Portugalii? Większość osób pomyśli pewnie o dożywociu, ale tamtejszy kodeks go nie przewiduje. Seryjny z Lizbony trafiłby za kratki na maksymalnie dwadzieścia pięć lat, a to oznacza, że wyszedłby na wolność jeszcze przed sześćdziesiątką. Mężczyzna w sile wieku. W tym miejscu historia Alvesa powinna się zakończyć. Ale we wstępie pojawił się przecież wątek o głowie w słoju. Dlaczego w ten sposób potraktowano ciało tak okrutnego typa? Niektórzy pomyślą pewnie o roli obiektu muzealnego. Dzisiaj to może zabrzmieć co najmniej dziwnie, ale poprzedniczkami muzeów były kunstkamery, czyli gabinety osobliwości, w których taka zdobycz mogłaby stanowić ozdobę kolekcji. Zazwyczaj były to dość oryginalne zbiory, w których przedmioty związane z rozwojem technologicznym i naukowym, na przykład mikroskopy czy teleskopy, mieszały się z rzeźbami czy obrazami, ale też przedmiotami, którym przypisywano moc magiczną czy też mitycznymi. Właściciele bogatej kunstkamery mogły się pochwalić wypchanymi zwierzętami z Afryki, starymi księgami o alchemii, piórem ze skrzydła Pegaza, tabliczką z hieroglifami, ale też zdeformowanymi ludzkimi płodami, umieszczonymi właśnie w słojach z parafiną. Głowa Alvesa na tym tle nie była pewnie czymś nadzwyczajnym. Pojawiły się także teorie, że na głowie Alvesa przeprowadzano eksperymenty. Jednak nie posiadała ona ponoć widocznych śladów badań, więc można założyć, że szybko zaniechano pomysłu jej studiowania. Podsumowując, głowa Diogo Alvesa, portugalskiego seryjniaka, jest obecnie przechowywana w Instytucie Medycyny Sądowej na Wydziale Medycyny Uniwersytetu Lizbońskiego. Niestety ta część uniwersytetu nie jest zazwyczaj dostępna dla publiczności. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Was zaciekawił. Powstał on przy współpracy z Joe Monster. Za ich zgodą nagrałem audiowersję. Będę wdzięczny za Wasze wszystkie komentarze, łapki, lajki, udostępnienia. Zwał jak zwał, bo dzięki temu pomagacie Strefie Mroku rosnąć w siłę. Do usłyszenia.